W poprzednie wakacje pojechałam na Florydę, żeby opiekować się królikiem Dagi z Instagrama. Serdecznie pozdrawiam Daga My Florida Life. Było już dość późno, więc mówię, okej, dobra, idę spać. No i leżę w tym łóżku, ale słyszę, że w kuchni Daga nadal coś tam kroi, miesza. Pod pretekstem, że niby idę tylko po wodę, usiadłam sobie przy barku i ujrzałam właśnie tą sałatkę. Daga zapytała się, czy chcę spróbować. No a że to już była dość późna pora, ja przed chwilą jadłam, no i w ogóle nie miałam na coś takiego ochoty, no to naturalnie, że odpowiedziałam, no daj. Co to było za doznanie smakowe? No, znaczy się całkiem normalne. Nie odkrywamy w tej sałatce Ameryki, ale ta sałatka jest po prostu bardzo dobra i do tego jest bardzo łatwa. Jest to idealna sałatka, jeżeli macie współpracowników w biurze, za którymi nie przepadacie, to ta sałatka właśnie będzie najlepszą opcją na lunch. A jeśli macie taki luksus jedzenia lunchu w domu, to najlepiej jest to zrobić na kanapie, popijając Diet Coke. No to wszystko na dzisiaj. W imieniu redakcji Judyta.